Czy zastanawiasz się, kiedy otrzymasz 13. emeryturę w 2025 roku? W dzisiejszym filmie przedstawimy szczegółowe informacje dotyczące terminów wypłat, kwot oraz warunków otrzymania tego dodatkowego świadczenia. Rozwiejemy wszystkie wątpliwości i pomożemy Ci lepiej zaplanować swój budżet. Cześć wszystkim! Witam Was serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. Zanim przejdziemy do szczegółów, zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału. Dzięki temu będziecie na bieżąco z najnowszymi informacjami dotyczącymi świadczeń i emerytur. 13. emerytura stała się już stałym elementem wsparcia dla polskich emerytów i rencistów. To dodatkowe świadczenie, które znacząco wpływa na budżety gospodarstw domowych seniorów. W dzisiejszym materiale szczegółowo omówimy, czego możemy spodziewać się w 2025 roku. Przede wszystkim warto podkreślić, że 13. emerytura w 2025 roku będzie wypłacana wszystkim osobom uprawnionym do świadczeń emerytalno-rentowych. Dotyczy to emerytów, rencistów, osób pobierających renty socjalne, świadczenia przedemerytalne oraz inne świadczenia długoterminowe z ZUS. Terminy wypłat 13 emerytury w 2025 roku będą zsynchronizowane z regularnymi terminami wypłat świadczeń. Główna fala wypłat rozpocznie się w kwietniu 2025 roku. Osoby, które standardowo otrzymują emerytury pierwszego dnia miesiąca, otrzymają trzynastkę już 1 kwietnia. Kolejne terminy to 5, 6, 10, 15, 20 i 25 kwietnia, zgodnie z harmonogramem standardowych wypłat świadczeń. Kwota 13 emerytury w 2025 roku będzie równa minimalnej emeryturze obowiązującej od marca 2025 roku. Według prognoz i planowanych waloryzacji, możemy spodziewać się, że będzie to kwota wyższa niż w latach poprzednich. Dokładna wysokość zostanie ogłoszona na początku 2025 roku, po ustaleniu wskaźnika waloryzacji emerytur i rent. Warto zaznaczyć, że 13. emerytura jest świadczeniem brutto, od którego pobierany jest podatek dochodowy oraz składka na ubezpieczenie zdrowotne. Oznacza to, że kwota, która wpłynie na konto świadczeniobiorcy, będzie niższa od kwoty bazowej. Dla wielu emerytów istotne jest to, że trzynastka nie wpływa na inne otrzymywane świadczenia socjalne. Aby otrzymać 13. emeryturę, nie trzeba składać żadnych dodatkowych wniosków. ZUS automatycznie wypłaci świadczenie wszystkim uprawnionym osobom. Jest to znaczące ułatwienie, szczególnie dla osób starszych, które mogłyby mieć trudności z dopełnieniem formalności. W przypadku zbiegu prawa do kilku świadczeń, np. emerytury i renty, świadczeniobiorca otrzyma tylko jedną 13. emeryturę. Zostanie ona wypłacona wraz z wyższym ze świadczeń. To ważna informacja dla osób, które pobierają więcej niż jedno świadczenie z ZUS lub innych organów emerytalno-rentowych.
Dodatkowe świadczenie w postaci 13 emerytury jest szczególnie istotne w kontekście rosnących kosztów życia. Pomaga ono emerytom i rencistom w pokryciu zwiększonych wydatków, szczególnie tych związanych z opieką zdrowotną czy utrzymaniem mieszkania. W 2025 roku, podobnie jak w latach poprzednich, trzynastka będzie stanowić znaczące wsparcie dla budżetów domowych seniorów. Warto również wspomnieć o tym, że 13. emerytura jest świadczeniem wolnym od zajęć komorniczych. Oznacza to, że nawet osoby zadłużone otrzymają całą kwotę świadczenia. Jest to istotne zabezpieczenie, mające na celu ochronę najbardziej potrzebujących świadczeniobiorców. Dla osób planujących swój budżet na 2025 rok, warto już teraz uwzględnić wpływ 13 emerytury. Świadczenie to może pomóc w realizacji większych wydatków, takich jak remonty, zakup sprzętu AGD czy wyjazdy wypoczynkowe. Planowanie z wyprzedzeniem pozwala na bardziej efektywne wykorzystanie dodatkowych środków. System wypłat 13 emerytur jest dobrze zorganizowany i sprawdzony w poprzednich latach. ZUS ma duże doświadczenie w realizacji tego typu świadczeń, co gwarantuje sprawną i terminową wypłatę. W przypadku jakichkolwiek wątpliwości czy pytań, świadczeniobiorcy mogą kontaktować się z infolinią ZUS lub odwiedzić najbliższą placówkę. Należy również pamiętać, że 13. emerytura jest świadczeniem gwarantowanym ustawowo. Oznacza to, że jej wypłata jest zabezpieczona prawnie i nie zależy od doraźnych decyzji politycznych. Daje to emerytom i rencistom poczucie stabilności i pewności otrzymania dodatkowego wsparcia. W kontekście planowania wydatków warto zwrócić uwagę na fakt, że kwota 13 emerytury może być różna dla różnych świadczeniobiorców, w zależności od ich sytuacji podatkowej. Osoby znajdujące się w pierwszym progu podatkowym otrzymają nieco inną kwotę netto niż te, które przekroczyły próg podatkowy. Dla wielu emerytów i rencistów 13. emerytura stanowi okazję do odłożenia pewnej kwoty na nieprzewidziane wydatki lub realizację długo odkładanych planów. Jest to szczególnie istotne w kontekście rosnących kosztów życia i potrzeby zabezpieczenia finansowego na przyszłość. Warto również wspomnieć o tym, że system wypłat 13 emerytury jest stale monitorowany i udoskonalany. ZUS zbiera doświadczenia z poprzednich lat, co pozwala na coraz sprawniejszą realizację tego świadczenia. Wszelkie ewentualne problemy czy nieprawidłowości są szybko identyfikowane i rozwiązywane. Na zakończenie przypominam o pozostawieniu łapki w górę pod filmem. Jeśli informacje były dla Was pomocne, zachęcam również do subskrypcji naszego kanału. Dzięki temu nie przegapicie żadnych ważnych informacji dotyczących świadczeń społecznych i emerytur. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym materiale.